Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze spotkanie nosi tytuł Zaprzyj się swego ego. Materiał, który dzisiaj przedstawię, będzie trudny dla wielu umysłów i jak czuję, wiele umysłów będzie odczuwało bardzo duży lęk i bunt przed tym, o czym będę dzisiaj mówiła. Ale ponieważ moim celem jest podzielenie się z Wami całością nauki, jaką przyjęłam dla siebie i która okazała się nauką korekcyjną i wyzwalającą, czynię to też dla Was. A to, czy przyjmiesz te informacje, czy przyjmiesz taki kierunek myślenia i patrzenia na siebie i na swoje stworzenie, to już jest, przyjacielu, Twój wybór. Jeżeli poczujesz, że to z Tobą rezonuje, jeśli poczujesz, moja siostro, że coś w tym jest i być może jest to ten brakujący pudzelek informacji, który otworzy Ci zupełnie nowe patrzenie na siebie i Twoją funkcję w tym życiu, to będzie to, co moim marzeniem jest osiągnąć. Podzielić się z Wami korekcyjną nauką oferowaną dla umysłu, kierowaną do umysłu ludzkiego, która wyzwoli istotę nas, która wyzwoli ducha tego, czym jesteśmy. Tytuł dzisiejszego spotkania to Zaprzyj się swego ego. W dodatku do lekcji drugiej nagrałam informację, która po tym, jak widzę po ilości odsłuchań, nie cieszy się specjalnym powodzeniem, a ma bezpośredni związek z dzisiejszym nagraniem. Ten dodatek do drugiej lekcji mówił o tym, że stworzyłeś sztuczną świadomość w ramach zaplątania, zamotania się w iluzję tego świata. Wytworzyłeś sztuczną świadomość siebie, sztuczną lalkę, która myśli, że myśli i myśli, że czuje, która jest tak bardzo sztuczna, że nie ma żadnego związku z tobą. I tą lalkę jakiś czas temu ten świat nazwał ego. Ego to sztuczna świadomość, nieprawdziwa świadomość, sztuczne myśli, nieprawdziwe myśli i sztuczne uczucia, nieprawdziwe uczucia. Zauważ, przyjacielu, moja umiłowana święta siostro, że używam dwóch słów: sztuczna i nieprawdziwa.
Sztuczna dlatego, że stworzona, zaprogramowana, nie oparta na życiu i z życia się nie wywodząca, a nieprawdziwa. Przede wszystkim dlatego, że kiedy jej się zaprzesz, rozpuści się i w ten sposób udowodni ci sama, że była nieprawdziwa. Każdy z nas w procesie, który nazwano inkarnacją w ciało, otrzymuje wraz z tym ciałem, z całością inwentarza, sztuczną świadomość, sztuczną inteligencję, nieprawdziwą inteligencję, która w najmniejszym, najdrobniejszym stopniu nie przypomina ciebie. Nie jest tobą, aczkolwiek w sposób perfekcyjny imituje ciebie. Jest tak bardzo zespolona z twoim umysłem, tak bardzo zakotwiczona z twoim umysłem, że nie jesteś w stanie bez pomocy zauważyć różnicę, gdzie jesteś ty, a gdzie przemawia twoja sztuczna inteligencja twoim głosem, twoimi myślami. Jak ci się wydaje, twoimi myślami, twoimi, jak ci się wydaje, uczuciami. Ja również sama, bez pomocy wewnętrznej, która była mi ofiarowana i dana, nigdy, nigdy nie zauważyłabym różnicy pomiędzy rzeczywistymi moimi myślami, prawdziwymi moimi uczuciami, a tym, co pochodzi z tej sztucznej inteligencji i nie jest mną. Ale tak bardzo imituje mnie, tak doskonale imituje mnie, że bez pomocy nie byłabym w stanie odkryć różnicy, ponieważ mi ofiarowano pomoc w odkryciu tego, czym nie jestem i ciągłym odkrywaniu tego, czym nie jestem. Również Tobie, mój bracie, i Tobie, moja umiłowana siostro, oferuję tą samą pomoc. A do Ciebie należy wybór, czy przyjmiesz tą pomoc, czy nie. Zapewniam Cię jednak, że to owoce tego, co powstają później, owoce tego, co zobaczysz później, co odczujesz później, dadzą Ci odpowiedź.
A zatem, moja umiłowana, święta siostro, ukochany, święty bracie, wiedz, że wszelkie złe, tak zwane złe myśli, wszelkie emocje i jak ci się wydaje, głębokie uczucia, które tworzą podziały, które oddzielają cię od twego brata czy siostry, które wprowadzają w twój system myślowy jakikolwiek lęk, które wprowadzają w twój system myślowy jakiekolwiek oddzielenie, najdrobniejszą, najsubtelniejszą formę podziału pomiędzy tobą a innymi, pomiędzy innymi a tobą. Jakiekolwiek formy buntowniczych myśli, osądów, okaleczeń innych i siebie pochodzą, mój przyjacielu, moja umiłowana siostro, od tej części ciebie, która jest sztuczna i nieprawdziwa. Jest sztuczną inteligencją, która uczy się ciebie szybciej niż ty sam i zawsze jest krok przed tobą. Tak została zaprogramowana. Tak została zaprogramowana. Sczytuje wszelkie informacje tego, co zamierzasz i wybiera najmniej pozytywne wybory, najmniej pozytywne w tym sensie, żeby dokonywały jeszcze większego oddzielenia cię od innych i rozdziału pomiędzy nami, pomiędzy tobą a mną, pomiędzy tobą a twoimi najbliższymi, pomiędzy tobą a innymi istotami, które spotykasz na ulicy. Funkcją tej sztucznej inteligencji, tego ego, tego wrogiego oprogramowania, jakie nieumyślnie wytworzyłeś i które nieumyślnie zasilasz, nieświadomie karmisz jako rzeczywistość i prawdę. Funkcją tego wrogiego oprogramowania jest to, żeby nas rozdzielić, żeby nas podzielić, żeby nas zdeprecjonizować, umniejszyć, pomniejszyć, a poprzez to wprowadzić nas w tak zwane poczucie winy, lęku, tak zwanego grzechu i na końcu cierpienia.
Wiem, że umysły wielu z was się buntują, ale chcę, żebyś wiedział, mój bracie, moja siostro, że bunt ten, bunt ten pochodzi właśnie od tej sztucznej części ciebie, która wytwarza w tobie opór i lęk po to, żebyś się jej nie zaparł, po to, żebyś jej nie przestał karmić, po to, żebyś, nie daj Bóg, nie zaprzestał jej urzeczywistniania i dawania jej życia. Tak. Nie jest to wiedza, którą przeczytasz w gazecie. Trudno ją nawet przeczytać w jakiejkolwiek książce. Chociaż są tacy, którzy piszą o tym bardzo otwarcie. Są też tacy, którzy już dwa tysiące lat temu mówili o tym. Umiłowana siostro, bracie mój, chcę, żebyś wiedział, że z tobą jest wszystko w porządku. I zawsze było. Jesteś, moja siostro, świętą córką samego Boga. Jesteś, mój bracie, synem Boga i świecisz tak mocno, że żadne ego nie jest w stanie, nie jest w stanie cię przyćmić. Poza tym stanem, którego ty nie zauważasz. Chcę was prosić, umiłowani moi, żebyście już dłużej nie katowali siebie, nie bili siebie wewnętrznie. Za to, jak wam się wydaje, jesteście, jacy jesteście. Za to, jak wam się wydaje, że okropnie postępujecie, jak bardzo okropnie postępujecie, jak wam się wydaje. Chcę, żebyście od tej pory w ramach ćwiczenia niskiego murku, o którym mówię w trzeciej lekcji audiobooka Przebudzenie, obserwowali podstępne działania ego, sztucznej inteligencji, jaką nieumyślnie, nieświadomie wytworzyłeś i karmisz. Nie ma na tym etapie żadnego sensu zastanawiania się, jak do tego do, doszło, jak to się stało, to doprawdy nie ma żadnego sensu. Mleko się wylało i jedyne, co możesz teraz zrobić, mój bracie, moja siostro, to posprzątać. Posprzątać w sobie. Posprzątać w sobie widzenie siebie i mnie.
Rozbić mury wszelkich podziałów i oddzielenia i braku równości. Mury, które bronią przepływowi miłości, jaką ja czuję do Ciebie, a Ty czujesz do mnie. To jest potężna, naprawdę potężna i ciężka wewnętrzna praca. I wiedz, że sam sobie nie poradzisz. Tak bardzo, tak bardzo ego jest zlane z Tobą, zintegrowane z Tobą, że sam nie odszyfrujesz, gdzie Ty się zaczynasz, a gdzie ono się kończy. Ale korzystając z tego typu nagrań, czy innych nagrań fantastycznych nauczycieli, którzy już są, ze spotkań z nami, z otwartych rozmów na ten temat, będziesz miał siłę, będziesz miał siłę, będziesz miał odwagę, będziesz miał determinację do tego, aby zerwać z siebie tego łgarza, tego kłamcę, tą fałszywą tożsamość, którą nie jesteś, a która tak dobrze oszukiwała ciebie, że uwierzyłeś, że uwierzyłeś. To naprawdę ciężka wewnętrzna praca. I nikt, nikt nie wykona jej za ciebie, mój bracie. Nikt nie wykona jej za ciebie, moja siostro. To twoja praca. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Non-stop. To naprawdę największe dzieło, jakiego możesz dokonać dla siebie samej. Najpotężniejszy projekt, jaki możesz zrealizować, mój przyjacielu. Dla siebie samego. Zaparcie się własnego ego, własnej sztucznej tożsamości, własnej sztucznej inteligencji, sztucznej świadomości jest potężną pracą, bardzo trudnym procesem i złożonym procesem. Ale jeśli poprzez moje nagrania rozbudziłam w tobie pragnienie poznania istoty siebie, to warunkiem koniecznym, a jednocześnie ostatecznym jest zaparcie się swego ego. Nie dawanie mu władzy, nie dawanie mu siły, nie dawanie mu prawa głosu, prawa osądu brata czy siostry. Nie dawanie mu syczenia tym wężem głosem w twoim umyśle. Zaprzestanie karmienia go, zaprzestanie urzeczywistniania go. To jest twoja święta praca. To jest to, po co tu przyszedłeś. Zerwać z siebie kłamstwo tego, czym nie jesteś.
Dziękuję, przyjaciele. To bardzo ważne nagranie. Sam wiesz o tym, przyjacielu. Dobrze wiesz, moja siostro, że to, co dzisiaj tu zostało powiedziane, jest czymś bardzo konkretnym. Bardzo, bardzo konkretnym. I nie umniejszaj tego, co tu usłyszałeś. Nie słuchaj, bracie, lęku, albowiem ten lęk pochodzi właśnie od tego, czego masz się zaprzeć. Bo ta sztuczna inteligencja, to sztuczne życie będzie robiło wszystko, żeby przeżyć. Nie umniejszajcie, przyjaciele, tego, co dziś zostało powiedziane. Dziękuję za wysłuchanie. Cześć. Do następnego razu. Kalishua.